Myśliśmy, myśleliśmy, żeby zostawić kadrę obok tego instytutu. Ja się porozmawiać z starszym, tam tam był. Próbowałem porozmawiać z ich starszym. Tam był jakiś zastępca jakiej, jakiejś dywizji. No i jak z nim rozmawiałem, odwracam się, a tam był jakiś ten. E... Zjeb z ich, gościu, z ich gości i rozbieraj już kat, kater Po prostu na równym miejscu No nieźle Popierdolony Mamy na tyle pojebanych ludzi, że, że Niech uważają za murem W ogóle pojebany naród Oni szabrują sami siebie w ogóle, trzoda, rozumiesz, ludzie, tak jak powiedziałem, ten pułkownik 10 dni temu zebrali zebrali trzody z całego Rostowu. Tam czpulne dziadki jakieś, i prostytutki, wszystko faceci sami.